Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Trochę mnie nie było, ale było to spowodowane moją chorobą. Ostatnio bardzo się rozchorowałem, ale już jest wszystko dobrze. Właśnie wróciłem nad wodę, jestem nad małą rzeczką w pobliżu mojego domu. Namierzyłem tutaj bardzo ładne grupy kleni, w tym bardzo ładne i duże klenie, bo takie powyżej pięćdziesięciu centymetrów. Od paru dni tutaj jeżdżę, obserwuję wodę i właśnie dzisiaj przyszedł moment, żeby sprawdzić, jak te klenie reagują na przynęty. Dostałem super paczkę od sklepu Nizel, od mojego kolegi Michała Nizla. Także dzisiaj dzień sądu ostatecznego. Zobaczymy, jak ryby będą reagowały na powierzchniowe przynęty i na małe woblerki. Mam nadzieję, że jakiś fajny film tutaj uda mi się nagrać dzisiaj. A już parę dni temu byłem i próbowałem tutaj łapać klenie na gumki, więc wrzucę Wam przebitki, jak to wyglądało. Pierwszy na twisterka. I wiecie, co Wam powiem? Miałem wcześniej zawiązaną tutaj agrafkę na końcu zestawu i ryby były bardzo czujne, nie chciały nawet uderzyć za bardzo. Miałem tam jakieś puknięcia, ale generalnie żadnej ryby nie wyjąłem. Jest to pierwsza ryba od momentu, kiedy zdjąłem agrafkę z zestawu i przywiązałem po prostu twisterka tako prosto do linki. Jest następny. Ach, ale branie. No, ten już lepszy. Ten już lepszy, zobaczcie. Ale kluseczka. Aha, ha. Strasznie silne te rybki są. No już taki lepszy klenik. Wracaj do wody. Zawsze jestem po tej stronie i po tej stronie rzeki wędkuję, ale dzisiaj planuję przejść na drugą stronę i zobaczyć, jak to będzie szło po drugim brzegu. Jeszcze zanim przystąpię do wędkowania, pokażę Wam sprzęt, którym będę dzisiaj wędkował, jaki sobie zestaw przygotowałem. Zazwyczaj wędkuję tutaj ultralightem od Abu, Karabusem, ale dzisiaj wziąłem troszeczkę mocniejszy sprzęt i dłuższą wędkę, bo yy, zimą i jesienią tutaj całkowicie jest inne łowienie, wszystkie rośliny oczywiście więdną i, i nie ma tutaj na brzegu żadnych trzcin ani nic takiego. A teraz latem wszystko ładnie porosło, rzeka się całkowicie zmieniła, więc trzeba podejść do tego troszeczkę inaczej, dłuższy sprzęt, żeby łatwiej było obławiać brzegi właśnie tej małej rzeczki i nie wjeżdżać w zaczepy.
Także za chwilę Wam pokażę, jak wygląda mój zestaw na dzisiejsze wędkowanie. Życzę miłego oglądania, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i trzymajcie kciuki, żeby udało mi się wyjąć jakieś fajne ryby. Do zobaczenia za chwilę. Zobaczcie, tak się prezentuje zestaw, którym będę dzisiaj wędkował. Kołowrotek Zenon dwa i pół tysiąca S, przytwierdzony do wędki Savage Geara Parabellum do osiemnastu gram, dwa siedemdziesiąt dziewięć długości. Trochę mocniejszy sprzęt niż zazwyczaj, ale myślę, że tutaj sobie świetnie poradzi i łatwiej będzie mi takim sprzętem obławiać po prostu miejscówki. Wędka oczywiście jest troszeczkę ten ciężar wyrzutowy zawyżony, bo jest bardzo elastyczna i miękka. Jak, jak ktoś ma i wie, no to, to wie, o czym mówię. Na kołowrotku mam nawiniętą plecionkę zero zero cztery od Mahi Mahi Superior, bardzo mocna i cieniutka plecionka, która pozwoli mi na dalekie rzuty. Zestaw zakończony jest półtorej metrowym przyponem z żyłki zero dwadzieścia i za chwilę przywiążę tutaj jedną z tych przepięknych przynęt od sklepu wędkarskiego Nizel. Na pierwszy rzut poleci ten mały tutaj woblerek, za chwilę go przywiążę do swojego zestawu. No i zaczynamy. Życzę miłego oglądania. Ale mi dziabnął. Skubany. Widzieliście to? <laughs> Jest. Jest ryba. Jest pierwsza ryba dzisiejszego dnia. Nieduża, ale jest. Wow. <laughs> Niewielki klenik. No ale pierwszy. O. Uciekaj do domu. O. Nie na brzeg, chłopie, tylko do wody uciekaj. Dobra, jest pierwsza ryba. Teraz trzeba większego złapać. O, było branko.
O. Skubią, skubią, ale nie są to duże ryby. Tylko ciężko jest zaciąć. No, myślałem, że to ryba, a to niestety zaczep. Fajnie, jakby to była ryba, ale niestety nie jest to ryba. O, co to? Jakiś piżmak. No cholera wie, co to było. Chodzi na brzeg tutaj. Psiu. <laughs> Co to było? Jakaś fretka? <laughs> Ale jaja. No co? Przyszłaś się przywitać ze mną? O, płynie. Na drugi brzeg sobie popłynął. O, teraz tam chodzi po brzegu. Widzicie ją? Jakaś wydra, czy co to, cholera wie. Nie znam się na tych zwierzątkach, ale <laughs> fajnie spotkać. Idziemy dalej. Tu już się chyba nic nie wydarzy. Trzeba szukać swojego miejsca. Dajmy temu odpocząć. Miał parę brań. <clears throat> Patrzmy teraz może właśnie coś innego.
Już teraz taki kolorek. Wejdę sobie tutaj troszeczkę bliżej. O, wchodzimy trochę w cięższy teren. Ale z długim wędziskiem powinienem sobie tutaj bez problemu poradzić. Ale branie widowiskowe. Wow. Niewielka ryba, ale jak walnęła z impetem. Szok. Naprawdę szok. O, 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 o. Spokojnie, kolego, już cię wypuszczam. Ale następny. Yeah, ale jazda. <laughs> Ten już lepszy. Ole brania fajne. Ja pierdzielę. No coś pięknego. Zobaczcie. Jest kolejny. Ten już trochę przyzwoitszy. Naprawdę ładna rybka. Jak na taką małą rzeczkę. Ale to jeszcze nie są te największe, które tutaj widziałem. Te są tak naprawdę bardzo średnie. Dobra, uciekaj. Poszedł. Jak widać, warto kombinować z przynętami, bo zobaczcie, tyle rzutów oddałem, a dopiero teraz tak naprawdę w jakiś tam sposób się dobrałem do ryb i zaczynają się pojawiać coraz częstsze brania i skuteczne brania przede wszystkim, bo wcześniej miałem dużo brania, ale nie mogłem zaciąć. A tu jest bardzo ciekawie. Tylko nie wiem, czy ta ryba trochę mi nie spłoszyła tutaj tego statka, który widziałem. Mam nadzieję, że zaraz się pojawią z powrotem.
No. Ewidentnie tutaj za dużo zamieszania się zrobiło przy tej rybie i gdzieś one się przeniosły dalej. Dlatego idziemy dalej zobaczyć inne miejsca. No dobra, mam kolejną miejscówę. Jest trochę ryb tutaj. Wrzucamy tego powierzchniowca z powrotem do wody. Zobaczymy. Już, o, już jest. Szybka akcja. Pierwszy rzut i pierwszy mały klenik. Mam nadzieję, że będą większe też na tym odcinku. Ale i tak jest zabawa piękna. Naprawdę. Można się fajnie wybawić. Ale dziabnął od razu. Widzieliście to? Tylko wpadła przynęta do wody. Czym by je tutaj zaskoczyć? Jaki ładny tutaj jest. O Boże. Tutaj taki bardzo ciekawy ze skrzydełkami. Zobaczymy, może na niego będą chciały zareagować. No, tu znalazłem piękne miejsce. Oby tylko ryby tutaj były. Ale jest fajne do obłowienia, bo mam dobre podejście do brzegu. Już jakiś klenik się zainteresował. O, odpuścił. O, było branko. Dobra. Czyli są tutaj też. Nie wiadomo tylko w jakim rozmiarze.
Idzie, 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 idzie. No nie chcę. Dobra, wróćmy do killera poprzedniego. Bo go z daleka fajnie widać, jak pracuje. Założymy sobie z powrotem tego robaczka. I atak. Ten woblerek to typowy agresor jest. Bardzo szybko chodzi. Idziemy dalej. Same malaki. Fajne ryby widzę. Może tutaj się uda wrzucić. No tu ich jest zdecydowanie więcej niż tam. Jest ładna ryba. Jest. Jest. Jest klenik. O, taki, o kurde, w zaczep wszedł. Odpiął się. Co on tam zaczepił, ty? Ja pierniczę. Co za pech. To już była lepsza ryba.
Co on się tutaj wbił? Jakaś szmata. Nie wierzę. I stracę mojego łownego woblera. Czy uda mi się wyprostować kotwicę? A, wyszedł. Całe szczęście. Kurde, straciłem ładną rybę.
To tam urwała się?
Spadła, no.
One tu ładnie, tutaj w tym miejscu to widzę nieraz, to tak wyskakują do góry nawet.
No, ładne, ładne. Du- bardzo dużo kleni jest tutaj na tej rzece. O, następny był. Ale już niestety przepłoszyłem te największe.
Tak była taka większa, widziałem.
No taka ze czterdzieści centymetrów na pewno miała. No, zobaczcie, tu bardzo ładna miejscówka. Rokuje dobrą rybą. Najpierw rzucę z daleka. Jest. Malaczek. Malaczek, ale jest. Mała rybka. Smykaj. O. A. Hm. Skubane cwaniaki. Ole branie. Jezus Maria, widzieliście to? Szok. To był lepszy, kurde. Klocek. Ech. Zagapiłem się na szczytówkę, którą uderzyłem o gałąź. I skutek tego taki, że spartoliłem dobre branie.
Ale bywa i tak. Masa drobiazgów jest. Nie wiem, jak to widać w kamerze, ale dużą przewagą dla mnie jest użycie właśnie okularów polaryzacyjnych. Dzięki temu widzę dosłownie wszystko w wodzie. Nic się przede mną nie ukryje. Już z bardzo daleka widzę ryby, jak są poustawiane w rzece. No jest to nieodłączny atrybut podczas wędkowania w słoneczne dni, ale również i w pochmurne, bo powinno się używać wtedy okularów rozjaśniających, które pomogą również namierzyć nam ryby w rzece i nie tylko. To było fajne. Szkoda, że nie trafił. Jest. Jest chyba lepsza. W końcu. Tylko czy wyjdzie? Na szczęście idzie w moją stronę. Nie, no nie jest aż taki dobry. Ale już jest. Kawałek klenia. Proszę bardzo. Ale zebrał. O, jeszcze coś wyżygał. Zobaczymy, czym one się żywią tutaj. Dobra, łykaj se to. Nie będę ci tego zabierał. Wyglądało całkowicie jak ślimak. Nic dziwnego w sumie. Klenie lubią ślimaki. No. Już towarzystwo zostało rozgonione. Trzeba iść dalej, bo zazwyczaj to tak jest, że po jednej rybie, maks dwóch, trzeba zmieniać miejsce. Jest. Jest ryba lepsza. Lepsza ryba spod burty. Czas użyć podbieraka w końcu. Nie będę tego windował. Jest! <laughs> Pięknie. O.
Zobaczcie, jaka rybka. Jakieś trzydzieści parę centymetrów, myślę. Opierniczył tutaj łopka ładnie. Fu, super. Chyba znalazłem killera na swoją wodę na letnie miesiące. I zobaczcie, on też coś w gębie ma. Nie wiem co to. Jakaś chyba pijaweczka. Pijaweczka albo jakiś, nie wiem. Ciężko określić. No, oddaj mojego woblerka. Zobaczcie, co on tam ma w gębie. Ślimaczek chyba jakiś, nie? Ładna rybka, coś ją jadło jeszcze. O, dobra, wracaj do domu. Koleżko. Poszedł. Nie wiem, czyż wyżygał tego ślimaka? Czy nie wyżygał? Zaraz zobaczymy. Tak. Zobaczcie, ślimak to był. Ble. Trzeba to przepłukać. No i dobra. A ja się z wami żegnam. Mam kawał drogi, żeby wrócić do domu. Przeszedłem tutaj przez masę chaszczy. Jestem cały pokuty, pojedzony przez komary, ale szczęśliwy. Wybawiłem się za wszystkie czasy, można powiedzieć. Szkoda, że nie udało się złapać żadnej większej ryby. Widziałem ich przynajmniej dziesięć takich kleni powyżej pięćdziesięciu centymetrów. Reszta to takie średniaki i malaki. No niestety, nie zawsze się łapie tylko duże ryby. Trzeba się cieszyć z każdej chwili spędzonej nad wodą. Ja tak do tego podchodzę. Życzę Wam miłego dnia. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał odcinek i czy chcielibyście, żebym wrócił tutaj jeszcze wyrównać rachunki z tymi dużymi rybami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.